Marek zgodził się dzisiaj na zwiedzenie Barcelony jako tylko jedna przejazdowa trasa, więc nawciskałam tam pełno punktów, które chcę odwiedzić. Poczujmy się przez moment, jakbyśmy tam byli. <laughs> Cześć! Fajnie, że jesteś. Ja jestem Ania, a to jest Marek z kanału Ciesz się chwilą. Obecnie podróżujemy po Europie, zwiedzamy między innymi Włochy, Lazurowe Wybrzeże, Hiszpanię i cudowną Portugalię. Usiądź wygodnie i podróżuj razem z nami. A na koniec, jeśli zechcesz, subskrybuj nasz kanał i pozostaw jakiś miły komentarz. Wjechaliśmy już do Barcelony. Do celu mamy jeszcze piętnaście kilometrów, ale co Wam chciałam powiedzieć, praktycznie od granicy cały czas jedziemy taką super drogą. Barcelona powitała nas zielonymi papugami. No, są trzy, cztery. Ten gołąbek jest nieznośny. Tu jest jeszcze jeden. No, ale te gołębie atakują. Jest i ona, już sto pięćdziesiąt lat w budowie i wciąż jeszcze nieukończona. Ale prawdopodobnie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku ma być ukończona. Przyszliśmy od tej strony, z której świeci słońce, żeby była pięknie oświetlona. Powiem Wam szczerze, ja mam ciarki. <laughs> Miejsce robi takie wrażenie.
Będzie po ukończeniu. Na tej makiecie jest dokładnie wszystko pokazane. Ładne. Kawał dobrej roboty odwalił.
Powiem wam szczerze, że jak weszłam do środka, to zupełnie wszystko zapomniałam, co wiem na temat tego miejsca. Takie robi wrażenie. Żadne z tego typu miejsc nigdy nie zrobiło na mnie takiego wrażenia jak to. Szerokość sześćdziesiąt metrów, długość dziewięćdziesiąt pięć metrów. Najwyższa wieża ma do siedemdziesięciu metrów, a nawa główna czterdzieści pięć metrów wysokości. Na jednej z wież niedawno umieszczono gwiazdę, która ma siedem i pół metra, waży pięć i pół tony i właśnie tą gwiazdę chciałabym teraz przejść i poszukać. Ta gwiazda, ta niebieska. Ale stąd sprawia wrażenie malutkiej. Nie wydaje się, żeby miała siedem i pół metra, pięć i pół tony. Ale przejdę jeszcze w koło. Może jeszcze rzuci mi się w oczy jakaś inna gwiazda. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku ma być ukończona, a z tej strony już jest taka zanieczyszczona, no jednak sto pięćdziesiąt lat to jest kupa czasu. Tam będzie budowane, a tutaj już będzie odrestaurowane, remontowane i odświeżane. Jakbym nie zrobiła jeszcze jednego ujęcia z tyłu, Marek już wywraca oczami. <laughs> No ale zobaczcie, jak pięknie. Jakbym mogła przejść obojętnie bez tego ujęcia. Naprzeciwko bazyliki wchodzimy do muzeum.
No i tak samo jest butik, nie? Sklep. W którym roku?
tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty, osiemdziesiąty siódmy.
Tutaj może zacznie od osiemdziesiąty, osiemdziesiąty pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Rok po roku.
Ale odbija się światło. Będzie, mam nadzieję, że będzie coś widać.
A tutaj na dole jest makieta stadionu. Tam widzicie. No i na dole też jest sklepik. Czyli można sobie różne koszulki, piłeczki, opaski, getry. Wszystko od wyboru do koloru. <laughs> Jak ktoś jest fanatykiem piłki, czemu nie?
Ale zobacz, jakie to są lata. Poczujmy się przez moment, jakbyśmy tam byli. <laughs> Co? Nie, nie jesteśmy w ogóle na...
Jeździmy sobie tak po tej Barcelonie i tutaj chcemy wam pokazać, jak wiara sobie tutaj siedzi. Piją piwko, jedzonko, coś pięknego. Jest ciepło, dwudziesta druga godzina, a tu jest normalnie tłumy, wszędzie, na każdej ulicy. A my już zbieramy się do spania. Zobaczymy, co jutrzejszy dzień przyniesie. To na razie, do jutra.
Dzień dobry.
Siemano.
Witamy Was w następnym dniu i zaczynamy zwiedzanie od, od miejsca, w którym skończyliśmy wczoraj. Ale to nie tak, że byliśmy tu przez całą noc, <laughs> ale wróciliśmy tutaj ponownie. Marek zgodził się dzisiaj na zwiedzenie Barcelony jako tylko jedna przejazdowa trasa, więc nawciskałam tam pełno punktów, które chcę odwiedzić, ale że byliśmy blisko katedry, to podjechaliśmy między innymi tutaj do niej.
I z...
Bo to jest po drodze też.
Tak, pięknie teraz świeci słoneczko, lepiej ją widać niż wczoraj, bo wczoraj tu byliśmy już późno, późno, ale co się dziwić, pięćset kilometrów ponad zrobiliśmy wczoraj, nie?
Tak. Tak, pięćset czterdzieści kilometrów samochodem zrobiliśmy i jeszcze zwiedzanie to takie męczące, nie? Tutaj żeśmy przyjechali, to były tłumy i już było ciemno. Nie było nawet okazji sobie zrobić zdjęć.
Która jest godzina?
dziewiąta trzydzieści, a ludzi tu jest oj, od groma.
No, dziewiąta trzydzieści.
Zrobimy sobie parę fotek i pojedziemy do tego parku.
No dobra, ale nie będę nagrywać nas, tylko to miejsca, w których jesteśmy. Trudno ująć ją ogólnie całą w kamerze. Muszę to robić na parę razy, ale nie ma co się dziwić. Długość całej katedry to dziewięćdziesiąt pięć metrów, szerokość sześćdziesiąt, a najwyższa wysokość siedemdziesiąt metrów. Wysokość nawy głównej to też czterdzieści pięć metrów wysokości, także nie ma co się dziwić, że ja nie mogę ją ująć w kamerze i muszę to robić na dwa, trzy razy. Przejdziemy teraz jeszcze od przodu, póki jest tak ładnie oświetlona. Różne pamiątki, bibelotki, pierdołki. Zrobiłam Wam kilka zbliżeń na cenę, ale wiecie, co się najbardziej sprzedaje? <laughs> Z tego, co zaobserwowałam, większość osób kupuje wachlarze. Słynny jaszczur, do którego mam nadzieję za chwilkę też podejdziemy.